Witajcie w nowym odcinku na kanale. Dzisiaj znowu krótko powiemy sobie o najnowszych informacjach dotyczących Wiedźmina trzy Krew i Wino. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj zajmiemy się głównie ilustracją, jaką opublikowało studio C D Projekt Red, która będzie okładką nowego dodatku. Przyjrzyjmy się zatem nowej ilustracji. Krótko ją omawiając, widzimy na niej Geralta siedzącego na tronie, prawdopodobnie właśnie księstwa Toussaint, oraz w tle widzimy wampira, jednak nie należy on do żadnej znanej nam odmiany wampirów wyższych, o czym już wspominaliśmy w poprzednim filmie, czyli najnowsze informacje. Jest to nowa odmiana wampira wyższego i to właśnie z nim przyjdzie nam stoczyć walkę. Dalej widzimy, co Geralt trzyma w rękach. W jednej ma srebrny miecz, zaś w drugiej złoty kielich, z którego leje się krew. Przeanalizowaliśmy fakty, zatem teraz zastanówmy się, co to wszystko może oznaczać. Odnieśmy się do ilustracji z poprzedniego dodatku i analizując to, co ona przedstawiała, z tym, co otrzymaliśmy w grze, możemy wyciągnąć wnioski, co mogą prezentować następujące elementy grafiki. Na ilustracji z dodatku Serca z kamienia widoczne jest znamię Geralta, jego ubiór, wyraz twarzy świadczący o jego emocji oraz widać, że uwalnia się z więzów, które miał na rękach. W dodatku samym wszystkie te elementy były i to bardzo subtelnie przedstawione. Znamię, no to wiadomo, Geralt je otrzymał od pana Lusterko jako znak i tak dalej, i tak dalej. Ubiór jego, w sytuacji, jakiej został przedstawiony, jego gniew oraz więzły na rękach wyraźnie przedstawiały to, że Geralt został pojmany i starał się uwolnić, co również miało miejsce w samym dodatku. Zatem wniosek nasuwa się taki, że firma C D Projekt Red przykłada się do szczegółów również na okładkach swoich produktów. Możemy zatem założyć, że elementy na ilustracji krwi i wina też mają swoje przełożenie na jakiś kluczowy czynnik z gry. Z tych rzeczy, które bardzo prawdopodobnie mogą być takimi czynnikami, są kolejno kielich z krwią, ubiór Geralta, jego przedstawienie, czyli to, że siedzi na tronie, przeciwnik widoczny w tle oraz ewentualnie srebrny miecz. Ewentualnie, ponieważ może być to po prostu powiedziane, że wampira się zabija srebrnym mieczem, czyli rzecz oczywista. Ale może się też okazać, że nie jest to zwykły miecz, ale jakiś specjalny. Na przykład, że tylko tym mieczem będziemy mogli zranić głównego przeciwnika.
Co zatem może oznaczać kielich z krwią? Na początek pragnę zaznaczyć, że jest to tylko i wyłącznie moje przypuszczenie. Tak więc możliwe, że Geralt, by pokonać nowego przeciwnika, sam musi stać się wampirem albo posiąść jakąś moc, by go pokonać, która zawiera się właśnie w tym kielichu. Albo może jest to już trofeum za pokonanie właśnie tego wampira. Czy mam rację? Zobaczymy. Pozycja Geralta na tronie może oznaczać, że księżna Anna Henrietta nie żyje lub zginie w trakcie akcji dodatku, a Geralt poprzez swoje zasługi zostanie księciem, bądź nawet tak mogłoby się stać i bez śmierci Anny. Jeśli nie wiecie, kim jest Anna Henrietta, odsyłam do filmiku Krótka historia Toussaint na naszym kanale. Warto jeszcze do tego dodać, że przedstawiony Geralt nie jest w zbroi, a w dublecie, których nienawidzi. Zatem możemy stwierdzić, że jakiś kluczowy element fabuły będzie się rozgrywał na jakimś przyjęciu, bądź czymś, gdzie jest wymagany dublet jako ubiór. Takie są moje przypuszczenia co do tych elementów, więc nie muszą być one prawdziwe. A jak wy byście je zinterpretowali? Śmiało zachęcam do dyskusji pod tym filmem. Możliwe, że to któryś z was będzie mieć rację. Na koniec jeszcze pokażę jedną ilustrację już samego pudełka gry w wersji na P S cztery. I tu ważne jest chociażby to, że w nowym dodatku, na pewno na P S cztery i prawie na pewno na komputery, dostaniemy kolejne dwie rzeczywiste talie do gry w Gwinta. Mówię to, ponieważ kilka miesięcy temu, gdy swoją premierę miał pierwszy dodatek wraz z kartami, doszło do pewnej sprzeczki głównie zwolenników Xboxa przeciwko zwolennikom P C-ów i P S cztery. Chodziło w niej o to, że jedni uważali, w większości ci od Xboxa, że w nowym dodatku już nie będzie kolejnych kart, bo wyszły one na Xboxa w edycji kolekcjonerskiej i byłoby to niesprawiedliwe, żeby ci od P C i P S cztery też dostali. Oczywiście ta druga strona zaprzeczała temu farmazonowi jak tylko mogła. Także teraz już ostatecznie potwierdzamy, że w nowym dodatku otrzymamy kolejne dwie talie do gry w Gwinta. I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy materiał. Zapraszam do dyskusji odnośnie elementów ilustracji i do usłyszenia w następnych materiałach. Bywajcie!